Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie wykład. Wykład na temat przygotowania podłoża. Zapraszam. Moi drodzy studenci, niechże tak zacznę troszeczkę jakby na uczelni. <laughs> W końcu dzisiaj to wykład. Moi drodzy, zawsze na moim kanale, jak omawiam jakąś dekorację, to pokazuję Wam, jak ją położyć krok po kroku, od początku do końca, od podkładu po finisz. O przygotowaniu podłoża często za dużo nie mówię, bo w jakimś stopniu jest to dla mnie norma, że te podłoże musi być przygotowane dobrze, szczególnie pod jakieś tynki dekoracyjne. I najczęściej moje stwierdzenie na temat przygotowania podłoża jest takie, że podłoże musi być zagruntowane, no i przy niektórych tynkach czy dekoracjach ujednolicone. No i tyle. Natomiast spotkała mnie teraz niedawno taka sytuacja, która też spowodowała, że nakręcam ten odcinek dzisiaj. Trochę taka niemiła sytuacja <clears throat> z moim klientem, który zakupił u mnie materiał tynk betonowy. Tynk betonowy w klasycznej szarości, o właśnie coś takiego, tego typu produkt, czyli klasyczny tynk betonowy, tu jest akurat zrobione z podziałem, a tam chyba z podziałem nie było, ale właśnie chodziło o tego typu materiał. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Kłaczek. <laughs> Chodzi o tego typu materiał. Zakupił materiał, nazwijmy tego klienta pan, pan Zdzisiek. Pan Zdzisiek kupił mnie materiał i po jakimś czasie dzwoni z pretensjami, z dużą pretensją w głosie. Panie Adamie, nie wiem, co się dzieje, ale tynk mi zaczął puchnąć. A w niektórych miejscach, jak postukałem, to jest wręcz głuchy. Bardzo się boję, że mi ten tynk zaraz cały spadnie. Co pan mi to sprzedał? Co za dziadostwo? Przecież to zaraz może mi spaść na głowę. Boję się pod tą ścianą przechodzić. No dosłownie mniej więcej coś takiego słyszałem w telefonie. Bardzo się dziwiłem, bo takie rzeczy się nie dzieją. No w końcu sam te tynki montuję i to już trochę, trochę czasu, to też wiem, że jak się dobrze tynki położy zgodnie ze sztuką, no to nie ma szans, żeby tam coś puchło, spadało i tak dalej, i tak dalej. To też pytam od razu e, pana Zdzisia, czy pana wykonawca dobrze przygotował podłoże? No oczywiście pan Zdzisiu zarzeka się, że rzecz, pach, mój wykonawca, nazwijmy go pan Romuś, mój wykonawca, pan Romuś, Podłożył, położył, pod, przygotował podłoże perfekcyjnie, po prostu idealnie. Tak jak całość, było wszystko wyszpachlowane, zagruntowane, porobione i tak dalej, i tak dalej. Niekoniecznie pod tynki betonowe ściana powinna być wyszpachlowana, ale dobra, dokończmy tą całą myśl związaną z tym moim klientem. No to cóż, no to co takiemu klientowi doradziłem? Doradziłem panu Zdzisiowi, żeby wyciął pan Romuś mu dziurkę, to co jest spuchnięte, i zobaczymy, co tam jest pod spodem, czy rzeczywiście te podłoże tam coś się z nim nie dzieje. No bo to wiadomo, no trzeba to sprawdzić. Na to pan Zdzisiek e, bardzo się uniósł i powiedział, jak to on ma to robić, jak co to, przecież ja mu sprzedałem takie dziadostwo, taki felerny materiał. To też powinienem przyjechać do niego. E, W głosie to brzmiało, jakbym miał przyjechać wręcz na kolanach i sprawdzić wszystko, zmierzyć, zobaczyć, bo w końcu sprzedałem tynk. A i mało tego, jeszcze pan Zdzisiu powiedział, że pan Romuś stwierdził przy mieszaniu tynku, że tynk jakoś się tak ciężko miesza i on chyba jest jakiś za suchy. Hm. No to ciekawe, no cóż, no tak to najczęściej jest, że tak zwana spychologia, jak coś się dzieje, to naj, najbardziej winny jest ten, którego nie ma na budowie, czyli sprzedawca. No to co? Wziąłem, pojechałem, sprawdziłem. A i jeszcze zerknijcie sobie na tą ścianę, bo mam oczywiście zdjęcia, bo pan Zdzisiu wysłał mi również zdjęcia, także zerknijcie sobie na zdjęcie. Jak widać, no tynk trochę spuchł, ale nie jest to jakaś straszna tutaj historia. Chociaż kto wie, co, co, co będzie tam z tym dalej. No to też wracając do naszej myśli, przyjechałem do tego klienta, wziąłem nożyk, wyciąłem tą dziurkę. No i cóż, no i dotknąłem paluszkami dziurki. No brzmi to trochę jak z kanału dla dorosłych, ale chodzi o dziurkę w ścianie oczywiście. No i sobie tymi paluszkami tam pogrzebałem w tej dziurce. Dalej to brzmi jak z kanału dla dorosłych. <laughs> Dobra, pogrzebałem sobie w tej dziurce. No i oczywiście jak moje paluszki wyglądały. Zerknijcie zresztą sami, bo zrobiłem zdjęcie. No i jak widać, paluszki są bielutkie, jakbym je wsadził do mąki. Co to, o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ściana w ogóle praktycznie nie była zagruntowana. No to oczywiście zapowiedziałem to panu Zdzisiowi, że pan Romuś chyba nie zagruntował jednak tej ściany, jeżeli moje paluchy są tak brudne i to wszystko się tam sypie w środku. No to pan Zdzisiu dalej szedł zaparte, że absolutnie on to tam widział, bo on to gruntował. No to pytam pana Romusia, panie Romusiu, a czym pan to gruntował? No pan Romuś mówi, później jak już widział, jak sprawa się toczy, no, no że zagruntował to z farbą, taką białą i tam dolał trochę gruntu do tej farby białej, o, no i to się troszeczkę zaczęła sprawa klarować. Ponieważ pan, nazwijmy go, jak cały czas go nazywamy, Romuś, wziął po prostu i wlał trochę gruntu do białej farby. I tak położył to taką formę zagruntowania, przygotował sobie ścianę pod położenie tynku betonowego. Nie dziwota, że to się jeszcze tylko w paru miejscach tam gdzieś zaczęło puchnąć, a nie spadło całość w cholerę podczas nakładania. Moi drodzy, taka historia jest niedopuszczalna. No nie można czegoś takiego robić pod tynki betonowe. Dokończąc swoją myśl a propos pana Zisia i pana Romusia, pożegnałem się po prostu, powiedziałem, że jeszcze tak trochę ostentacyjnie popukałem po tej ścianie i mówię, o tu głuche, tam głuche, o tu głuche. No, niestety, trzeba było lepiej przygotować podłoże. Zamiast pan Romuś zadzwonić do mnie, żeby powiedzieć, Adam, coś się dzieje, coś mi tu puchnie, co jest grane, to bym powiedział, a jak przygotować podłoże? On by mi powiedział, co i jak. Jakoś próbowalibyśmy z tego wybrnąć, no to od razu była afera. No cóż, no jak tam przyjechałem do nich, do te, na tą budowę, no to to wszystko wyglądało, jakbym wszedł, jak ten biblijny Daniel, który wszedł do jaskini lwów. No wszyscy warczeli. A okazało się, że po prostu podłoże było źle przygotowane. I tyle. Dobrze, moi drodzy, to teraz wracając do przygotowania podłoża. Jak te przygotować podłoże, żeby było dobrze? Jak to podłoże ma być przygotowane pod tynki betonowe, jak już <clears throat> pokazywałem, tak żeby oczywiście te tynki nie spadły ze ściany. Najlepiej przygotować podłoże pod tynki betonowe, jak już wiemy na etapie projektowania, że na przykład na danej ścianie będzie tynk betonowy. Wtedy to wiemy, żeby danej powierzchni, która jest wytynkowana, nie gładzić, nie nakładać gładź pod tynk betonowy, bo to jest niepotrzebne w ogóle, a wręcz zbędne i bardzo ryzykowne, bo gładzie bywają różne, są mocniejsze, słabsze. Wykonawcy też jakoś czasami specjalnie mocno tych gładzi nie gruntują, no bo pod malowanie specjalnie jakoś mocno nie trzeba tych gładzi gruntować gruntami wodnymi. No właśnie, a propos gruntów wodnych, jakich ja gruntów używam? Ja najczęściej używam, bo mam dostęp do niego i sprawdzony, budogrunt W G S K B, który nie jest niczym jakimś niezwykłym, a ten grunt często używam i bardzo się sprawdza. Ale też czasami używałem Ceresitu standardowego C T siedemnaście w marketach, który jest pewnie w całej Polsce. Także jeżeli użyjecie tego gruntu głęboko penetrującego, na pewno ta te podłoże się wzmocni i raczej jest to w dziewięćdziesięciu procentach prawdopodobne, że nic się z tym dziać nie będzie. Także używajcie gruntów wodnych, gruntów głęboko penetrujących, szczególnie pod tynki betonowe.
I teraz tak, wracając do naszego pod-, przygotowania podłoża, to jeżeli tak, jeżeli wiemy na etapie projektowania, że w danym miejscu ma być tynk betonowy, to jest, jest ściana wytynkowana, to na ten tynk nie, nie nakładamy gładzi, tylko go po prostu gruntujemy gruntą, gruntami głęboko penetrującymi i tyle. Na to nakładamy podkład i później robimy tynk betonowy. I nic poza tym. Oczywiście wiem doskonale, jak to wygląda, że często jest tak, że są wszystkie ściany szpachlowane, gładzone, a później przychodzi nam do głowy taki pomysł, a może byśmy sobie tu zrobili tynk betonowy. No i co teraz? I teraz jeżeli mamy gładź położoną i chcemy na to położyć tynk betonowy, to bezwzględnie właśnie gruntujemy to gruntami głęboko penetrującymi, tak żeby tą gładź jak najbardziej wzmocnić. Ponieważ tynk betonowy jest silnym spoiwem, a w zasadzie, zasada w budowlance jest taka, że kładziemy, e, si-, e, nie kładziemy silnego, mocnego spoiwa na słabsze. No tak to po prostu wygląda. Gładź jest zazwyczaj słabszym spoiwem niż taki tynk betonowym, dlatego też taką gładź trzeba dobrze wzmocnić, czyli dobrze przegruntować gruntem głęboko penetrującym. Oczywiście dobrze, żeby była ta gładź też jakiejś takiej przyzwoitej jakości, a nie jakiś taki byle marketowy puc, którego możemy ręką przeszlifować. Bo tutaj też nawet grunt może nie poradzić, albo nawet ten grunt, to grunt zmyje taką gładź, bo też się takie historie zdarzały. Ale okej, jeżeli mamy już zrobioną gładź, no to tą gładź dobrze gruntujemy, wtedy kładziemy podkład, tak jak zawsze w każdym odcinku mówię, i następnie później warstwy tynku. Będzie dobrze, nic nie powinno się dziać. Ale co jeżeli na przykład mamy taką sytuację, że już mamy ściany pomalowane, że już jest gładź, nie wiadomo jaka to była gładź, czy jest to zagruntowane, czy nie, mamy teraz to pomalowane, no i ta farba de facto się trzymie. Czy na to od razu możemy położyć tynk betonowy? W teorii tak, ale w praktyce ja zawsze wolę taką ścianę pomalowaną przegruntować gruntem. I tutaj pewnie wielu z Was powie, po co pomalowane ściany gruntować? No w zasadzie, jeżeli miałbym na to położyć farbę następny raz, to, to chyba bym nie gruntował, jeżeli te ściany by dobrze wyglądały. Ale jeżeli mam położyć tynk betonowy, no to ten grunt nałożę. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ta farba jest e, i ta ściana jest słaba, to już podczas gruntowania coś zacznie mi puchnąć, coś zacznie mi odpadać, coś zacznie mi się złuszczać. Jak już ta farba dostanie wilgoci z gruntu i tam będzie coś nie halo, to już to zacznie się dziać. I wtedy wiem, że trzeba coś zdrapać, wyszpachlować jakimś gipsem szpachlowym czy czymś mocnym i wtedy dopiero położyć tynk betonowy. Ale jeżeli tam po gruntowaniu ta ściana pomalowana się trzymie, jeżeli wszystko jest stabilne, sprawne i tak dalej, to możemy na to położyć podkład strzepny i na to tynk betonowy. I będzie ok. Prawdopodobnie będzie ok, bo są różne takie niewielkie historie, gdzie też może coś się zadziać, no może gdzieś tam wilgoć podejść i tak dalej, ale to już są inne, inne tematy. Chodzi o klasyczne przygotowanie podłoża.
Czyli po pierwsze, jeżeli wiemy i mamy etap projektowania domu i wiemy, że na takich ścianach, a takich będzie tynk betonowy, to nie gładzimy tych ścian. Zostawiamy to wytynkowane tynkiem tam cementowo-wapiennym czy jakimś e, innym maszynowym, ale tynkiem, bez gładzi. Jeżeli już mamy wszystko wyszpachlowane, a nam się zachce zrobić tynk betonowy, to tą gładź, która jest, bezwzględnie mocno gruntujemy gruntem głęboko penetrującym. Bierzemy szczotkę i wcieramy ten grunt w tą gładź, tak żeby ta, ten grunt wzmocnił te podłoże. Na to nakładamy podkład i później tynk. A jeżeli mamy już ściany pomalowane, to też sprawdzamy przede wszystkim, jak ta farba trzymie się podłoża. E, gruntujemy gruntem. Jeżeli coś się dzieje, jeżeli farba się złuszcza, odpada, to zdrapać to i wyszpachlować jakimś, jakimś gipsem szpachlowym, jakimś szarym gipsem, czymś mocniejszym, nie jakąś gładzią czy jakąś zaprawki, nie robić zaprawek, po prostu wyszpachlować jakimś mocniejszym gipsem, czy jakimś mocniejszym po prostu spoiwem i wtedy położyć tynk betonowy i powinno być wszystko ok. Także moi drodzy, przede wszystkim pamiętajcie, e, sami klienci, wy, osoby, które kupujecie to, te materiały, możecie się nie znać na, na tym technologicznie, jak to położyć i tak dalej, ale możecie dotknąć ścianę ręką. Możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, czy jeżeli się jeszcze coś kurzy, pyli, to przypomnieć temu panu, panie, to jest tynk betonowy, to jest mocne spoiwo, może lepiej to jeszcze raz przegruntować, bo bywa tak, że czasami zagruntujemy, ale coś jeszcze się robi, gdzieś tam szlifuje, tnie się płytki i tak dalej i ta ściana znowu jest zakurzona, zapylona. Może lepiej to przegruntować jeszcze raz, albo całość odpylić, jak kto woli. Najważniejsze jest to, żeby podłoże było stabilne i, no i silne, żeby to spoiwo było przed podejściem właśnie tynku betonowego, bo wtedy taki efekt będzie na lata. Po zaimpregnowaniu tynk betonowy jest na wieki wieków, aż nam się znudzi. Ale jeżeli podłoże jest słabe, to po prostu może gdzieś tam puknąć i odpaść, i to nawet dość spory kawał. A nie daj Bóg odpaść cała ściana. To wtedy <laughs> nie robi dobrego wrażenia. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o przygotowanie podłoża. Mam nadzieję, że ten e, mój wykład Was nie znudził i trochę zainspirował i dał do myślenia, że podłoże pod tynki betonowe trzeba przygotować bardzo dobrze. A jeżeli te podłoże jest niestabilne, no to istnieje ryzyko, że coś się z tym tynkiem może zadziać. Także tutaj pod tym względem uważajcie, no bo czasami zdarza się tak, że panowie e, wykonawcy chcą zrobić coś na szybko, bo czas ich goni i pewne technologiczne rzeczy omijają, no a nie warto omijać, szczególnie przy tego typu tynkach, bo wtedy wychodzi dziadostwo po prostu. Także Tyle na dzisiaj, moi drodzy studenci. Wykład był, mam nadzieję, pouczający. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu wykładów, to oczywiście piszcie w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, wrzucajcie łapki w górę, jeżeli taka forma dzisiejszego odcinka Wam się podobała. Trochę pobawiłem się wykonawcę, nie, wykonawcę, wykładowcę. <laughs> Wykonawcę bawię się na co dzień, wykładowcę, wykładowcę okazyjnie. Mam nadzieję, że ten wykład Wam się spodobał i że coś Wam wniósł i dał do myślenia. Na dziś to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, czyli za tydzień o dziewiętnastej. Do zobaczenia. Cześć. A wiecie, co jest najfajniejsze w byciu profesorem na uczelni? Studentki. <laughs> No. Studiowałem kiedyś, dawno, dawno temu. Turystykę i rekreację sobie wyobraźcie. Ale ze mnie turysta, dyplomowany. Ach, to były czasy.